Jest parę minut po północy. Czas. A może czas już na rozmowę o czasie?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czy czas mija, czy to my mijamy?
Mam ochotę na coś słodkiego.
Tak, realizator daje mi znak, że to zdecydowanie czas mija i że należałoby zagrać kolejny utwór.
A mogę spytać, ile panienka ma lat?
No ale kobiet nie pyta się o wiek.
A o co się je pyta?
Czy z lodem, czy bez?
I co wtedy odpowiadają?
Że bez. Ale ja akurat piję z lodem.
Sądząc po twoich ruchach, jest piękna.
I mądra, i młoda. A pan? Co pan pije?
Pan pije stare.
A panienka wie, co oznacza wiek na etykiecie?
A panienka wie wiele, ale akurat tego nie wie.
On oznacza wiek najmłodszej whisky w blendzie.
Brawo. Panu młodych, panu starych.
Ludzie się starzeją. Whisky dojrzewa.
Fajny tatuaż. Taki młodzieżowy.
Boisz się.
Boisz?
Boisz się upływu czasu. Boisz się zestarzeć. A co byś powiedziała, gdybym
Powiedziałabym, że nie przypominam sobie, żebyśmy przeszli na ty.
tamten mężczyzna bał się tego samego, co ty?
Nie wiem, dziwna ta rozmowa.
Może
Bo widzisz, ja wiem, jak wyjdziesz z tego baru, pójdziesz do pokoju numer 3. Zamkniesz drzwi i zasuniesz szafką. Potem zadzwonisz do chłopaka, ale on nie odbierze.
Zawsze odbiera. A poza tym skąd wiesz, jaki jest mój numer pokoju?
Bo to pokój
Nad czym?
nad tym, co nie da ci dziś spać. Whisky Bifana McCrowa.
znowu.
Co znowu? Co wy kombinujecie?
Proponuję zamienić to na coś mocniejszego. Kola?
Sok jabłkowy.
Whisky McCrowa, które stoi centralnie pod twoim pokojem, ma ponad 150 lat.
Tego nikt nie wie na pewno.
Nie jesteś w jej typie, więc przestań się starać. I ta whisky nie da ci dziś zasnąć.
Przez te whisky nie spało wiele osób. I to byli ci szczęśliwi.
A ci nieszczęśliwi?
Nieszczęśliwi zasnęli, ale już się nie obudzili.
Może się otruli albo była za stara.
Nikt jej nigdy nie zdążył otworzyć. Zazdrość, nienawiść, miłość
Chyba miłość, zazdrość, nienawiść w takiej kolejności.
i strach, który właśnie teraz czujesz, ale próbujesz go zagłuszyć, starając się być dowcipna. Biffen tworzył swoją whisky z gwałtownych ludzkich emocji, cudzych emocji. Ale strach był tylko jego. Czujesz?
Nie, nic nie czuję.
Aha, czujesz. 30 lat siedział przed tą butelką. Nad blendem, który miał pokonać George'a Ballantine'a, a pokonał Biffa McCrowa. I w końcu zaczął się jej bać, a ten strach pomieszał mu zmysł. 30 lat. Tyle, ile trwa twoje życie. Przeżyła się dobrze?
A co z tą butelką?
Stoi pod twoim pokojem i czeka
Na co czeka?
na twój strach.
Żeby sprawa była jasna, ja się nie boję butelki whisky. Poza tym wolę Ballantine'sa. I ten pan jest w moim typie. Coś jeszcze?
Szkoda, że nie mogę cię zobaczyć. Staraj się nie zasnąć. Bo widzisz, ja wiem, że wyjdziesz z tego baru, pójdziesz do pokoju numer 3, zamkniesz drzwi, zastawisz je szafką, a potem zadzwonisz do chłopaka, tylko że on nie odbierze. Boisz się. Ta historia kończy się źle.
To bajki się kończą dobrze.
Ktoś umiera.
Kto?
Zobaczysz.